Siemanko, ja jestem Hubert i witam Was na Zdrowym Zoncie. Dzisiejszy dzień na kempingu Lazurowe w Chłapowie rozpoczynamy od usterki. Tak, wydarzyła się rzecz straszna, ja nie wiem, kurczę pieczone. Okazuje się, że cały czas mieliśmy jakieś zwarcie, a ja nie byłem tego świadomy. A chodzi o wodę. Wodę w kranie. Podnosimy i nie działa. Kwestia jest taka, że tutaj jest taka rozdzielnia, na której w tym miejscu włącza albo wyłącza się pompkę wody. I generalnie dotychczas ja byłem przekonany, że w momencie, kiedy jest ten przycisk włączony, pompka jest wpięta w przyczepę, to tutaj no jest taka czerwona dioda kontrolna, która pokazuje, tam jest napis nawet pump run, czyli pompka chodzi, pompka działa, pompka jedzie, biegnie i w ogóle jest obieg wody. Chodzi o to, że cały czas nam się to świeciło i wtedy jakby woda była we wszystkich kranach. I czasami gasła ta lampka i woda przestawała tutaj lecieć w tym kranie, w zlewie, w kuchni. Ale ja nigdy w tym czasie nie sprawdzałem, co się dzieje w tych kranach. Tutaj, jeśli chodzi o brodzik prysznic, tak, pod prysznicem i w umywalce w łazience, się okazuje, że tutaj woda działa. I patrzcie, jak ja teraz puszczę tutaj wodę, woda sobie idzie, to się zapaliła ta lampka. Gasimy wodę, lampka gaśnie. I właśnie tak działają te mikrowłączniki. A ja tak się zastanawiałem, jak to wszystko funkcjonuje sobie, bo do końca nie wiedziałem, jak to działa. A zobaczcie, jaki mamy tutaj widok piękny za oknem. Tak, widok jest niesamowity. Dlatego ja sobie was postawię tutaj i poopowiadam do was trochę, patrząc sobie w to piękne, fantastyczne morze, że jakby wiedziałem, że są te mikrowłączniki i nie wiedziałem do końca, jak to działa, to znaczy tak domyślałem się, że w momencie, kiedy otwieram kran, to wtedy załącza się pompka i to sobie działa, ale u nas to od początku, kiedy kupiliśmy tą przyczepę, czyli od 1,5 roku, działało to na zasadzie takiej, że ta pompka chodziła cały czas i tam ta lampka się świeciła, pokazywało, że ta... O, Zuzanna wróciła z przechadzki. Co pokazywało jakby, że, no, że działa ta pompka, w kranach była woda, więc w sumie nie zastanawiałem się nad tym szczególnie bardzo, po prostu no, działa to działa i tyle. A się okazuje, że mieliśmy cały czas usterkę i w tym momencie prawdopodobnie ten mikrowłącznik czy coś w tym kranie kuchennym po prostu się uszkodził. No bo jak widzieliście, pod prysznicem też woda działa, no nie będę wam już teraz puszczał, w umywalce działa, a tutaj po prostu nie działa. No i już kilka razy tak się działo.
Ale jakby ta woda wracała z powrotem tutaj, ja rozkręcałem pompkę, skręcałem, sprawdzałem, czy ona działa, nie działa, podpinałem ją na krótko, bezpieczniki sprawdzałem i tak dalej, i tak dalej, także taki wojaż wodny tutaj już przeprowadzałem i niczego się nie doszukałem, aż w końcu usterka się wykryła, ponieważ jest właśnie tak, jak Wam przed chwilą powiedziałem. No i nie wiem, co robić, bo teraz jakby nasz urlop dopiero się zaczął. Nie mamy wody w zlewie, ale nie chcę tego rozkręcać, żeby znowu coś nie wyszło tak jak pod prysznicem. Jeśli znacie moją historię prysznicową, no to po prostu wolę się tego teraz nie dotykać, żeby cały wyjazd nie mieć spieprzony przez ten kran. Tak, prawda, kochanie? Prawda. Tylko zajmę się tym po powrocie, więc taka usterka mnie tutaj czeka. Jeżeli wiecie, co mogło pójść nie tak, jak rozkręcić, jak się dobrać do tego kranu, bo tutaj jest to wszystko zabudowane, to możecie pisać podpowiedzi w komentarzach, będę bardzo wdzięczny. Dziękuję. A poza tym to ja jestem Hubert, witam Was na Zdrowym Zoncie, bo nie wiem, czy już o tym wspominałem. Na dzisiejszym filmie przejdziemy się na plażę i zbudujemy nasz dom na piasku. Tarararara. I pani Grzeszczak będzie nam tutaj przyśpiewywać. A o co chodzi, to zobaczycie lub widzieliście na miniaturze, także zapraszam na dzisiejszy film.
Cześć.
Teleportacja na plażę. Słuchajcie, skoro widać ten piękny obrazek za mną, a widać, no piękny, cudowny, fantastyczny, słoneczko świeci, ja zaraz bluzę zdejmuję i tak jak mówiłem, na dzisiejszym filmie zbudujemy nasz dom na piasku, bo tego piasku tutaj nie brakuje. A za chwilę przystępuję do budowy. Tylko dajcie mi chwilę się zaklimatyzować. A jak doskonale wiecie, jest w Polsce takie przysłowie, czy nie wiem, czy to przysłowie, czy takie powiedzenie bardziej może, że prawdziwy mężczyzna to musi wybudować dom, zaraz się tym zajmiemy. Posadzić drzewo, to już zrobiłem u siebie na działce, jakieś owocowe, jak się liczy, no to zostało posadzone. Grusza, śliwa i inne wiśnie, także nie jedno drzewo już zostało posadzone. I trzecia rzecz jest taka, że chciałbym się wam tutaj pochwalić tą trzecią rzeczą, ponieważ trzecia to znaczy, że trzeba spłodzić syna. A tutaj jest, kochani, brzuszek. Brzuszek napompowany właśnie takim oto no, cudem, cudem życia. Więc syn został spłodzony i będzie to syn. Jeszcze pracujemy nad imieniem, ale w tym miejscu właśnie tutaj chwalimy się wam Niesamowitą radością, jaka nas spotyka, dlatego też trochę takie te vlogi są zwariowane, trochę rzadziej, trochę częściej. Tu mieliśmy jechać, tu nie pojechaliśmy, tu jesteśmy, tam nas nie ma i w ogóle, bo po prostu no, życie tutaj napisało swój scenariusz, fantastyczny, fantastyczny scenariusz, po prostu ponieważ no, staraliśmy się około 3 lat, żeby ten cud tutaj nastał, więc po prostu no, jest to dla nas tym bardziej niesamowite wydarzenie. A coś więcej na ten temat to może nagram osobny film i w ogóle, bo to są trudne i ciekawe zagadnienia, także takie jajka normalnie, słuchajcie, także sobie chillujemy, plażujemy, relaksujemy się, odpoczywamy, bo teraz to jest najważniejsze, najważniejsze w naszym życiu jest teraz, żeby wszystko było ok. A rozwiązanko na święta, będę rozpakowywał prezent. Tutaj jest prezent, kokardę trzeba zawiązać i normalnie masakra, także tak. A teraz zajmiemy się budową domu, jak już wspomniałem. Do budowy domu, słuchajcie, potrzebne są narzędzia i ja takie tutaj ze sobą mam. Zobaczcie, jaki sprytny multitool tak zwany, nie? Nie, do multitool to nie jest, śmieję się tutaj.
To jest gówno zakopywacz.
<laughs> Gówno zakopywacz to jest, czyli urządzenie, które powinien każdy na wyposażeniu swojego kampera, przyczepy, kiedy nie masz toalety, mieć. Ewidentnie jest to rzecz, bez której po prostu no, nie można żyć. A teraz zobaczcie, co ja tutaj, jak to się, pach, to się nazywa saperka, czyli tak, gówno zakopywacz <laughs> według mojej żony. I on się nam tutaj przyda właśnie do zbudowania domu. A jak mi to wyjdzie, to zobaczycie już niebawem.
Ja robię przez cały dzień w salonie.
Pierwszy szpadel wbity.
I've seen a lot of change, been through a lot of pain. Some things are not the same as they were a year ago. But all will be okay, I move on each and every day. The past is where it stays.
Dobra, słuchajcie, przerwa na drugie śniadanie. Nie pokażę wam, jak te prace wyglądają na ten moment. Nie wiem, na ile to na timelapsie widać. Ale zaraz zobaczycie sobie efekt końcowy, a my teraz się pożywimy.
I strive just to say I'm alright. And for the first time in a long time, I'm
No ja swoją pracę, słuchajcie, właśnie zakończyłem. Jestem naprawdę z siebie dumny. Zanim wam ją pokażę, to muszę tutaj wspomnieć, że pierwszy raz w życiu coś takiego robiłem. Nigdy nie budowałem żadnych piaskowych zamków, ani nic na plaży, więc taka moja inwencja twórcza. Zbudujemy nasz dom na piasku, właśnie tutaj zostało rozegrane i co więcej, no. Nie budujcie <laughs> swoich domów na piasku, tylko na litej skale. Na fundamencie z litej skały w sumie.
I ain't going back, I'm not falling. I'll push all my chips and call all in. I'll bet on myself, you keep stalling. I hear destiny and it's calling. I'll keep my head up high through the downs and lows, and we're all going life. Still nobody knows, but I'ma choose what's right and take what comes and goes. And ain't no one in life holding me back no more. I've seen a lot of change, been through a lot of pain. Some things are not the same as they were a year ago. But all will be okay, I move on each and every day. The past is where it stays, way back a year ago.
Taka robota, słuchajcie. Taka inwencja twórcza moja. O, z tej strony może trochę słońca złapiemy jeszcze. No, także troszkę sobie polatałem. Jak widzieliście, nie było Zuzanny ze mną, ale poszła sobie na kemping do toalety razem z pieskiem się przejść, bo Bledka bardzo, ale to bardzo nie toleruje drona. Jest po prostu wścieklizna taka, że hej, więc dziewczyny, że tak powiem, sobie poszły na spacer akurat. A ja tutaj polatałem, ograłem swoją fantastyczną robotę, że tak nieskromnie powiem, bo mi się bardzo podoba, dlatego fantastyczna moja pierwsza i myślę, że nie ostatnia. W związku z tym, że ten potomek nadciąga, tak jak mówiłem, to już muszę tutaj się wprawiać po prostu w tego typu budowle, działania i tak dalej, bo na pewno nie jedną kiedyś tam w przyszłości zbudujemy z tym ziomeczkiem. Z tym małym ziomeczkiem, który nadciąga. Także dom zbudowany, drzewo posadzone, syn spłodzony, wszystko gra. No i co, nie będę dzisiaj już męczył was naszym dniem. My sobie pochillujemy, porelaksujemy się, potrzebujemy mieć trochę czasu dla siebie, więc na dzisiejszym filmie, tak jak mówiłem, dom z piasku, ale tylko i wyłącznie taki. Tutaj mogłem sobie postawić ten prawdziwy. Mam nadzieję, że w tym roku też powstanie. Zobaczymy, zobaczymy. Wszystko przed nami. Trzymajcie kciuki, dajcie łapkę w górę, subskrybujcie kanał, róbcie zakupy na zdrowyzont.pl, żeby wspierać naturę i wspierać nas. Czyli to jest dwa w jednym. To jest, wszyscy są wygrani. Wy macie fajne produkty, my mamy fajne wsparcie. Tym miłym akcentem tutaj żegnam was i do następnego vloga. Hej!
Nie wiem, do picia.
Bledka już przeszła pod moim domu. Dom zrujnowany, dlatego się z piachu nie buduje.